My mother says I was a good boy until I was 11, and then I was a bad boy. She always said something happened to David when he turned 11. So a few years, yeah, I got in a lot of trouble. The last thing I remember was being with this guy in the bathroom, and I remember telling him not to put too much <laughs> heroin in the syringe because I felt something was wrong. I mean, I was already high as a kite, and it was never enough. That was my problem. It was like, that wasn't enough. It was like more, more, more.
All I ever wanted, all I ever needed is here in my arms.
Ściąga z popkultury w czwórce. Zaprasza Ewelina Grygiel.
To, co usłyszeliście przed chwilą, to głos Dave'a Gahana, frontmana zespołu Depeche Mode, który będzie dzisiaj bohaterem ściągi z popkultury w czwórce. Depeche Mode to zespół wyjątkowy pod każdym względem. Tworzą niesamowitą, poruszającą, choć czasem mroczną muzykę. Stworzyli swój niepowtarzalny styl i tak naprawdę całą markę Depeche Mode. Ale to nie tylko zespół, to nie tylko trzech panów, Dave Gahan, Martin L. Gore i Andy Fletcher. To także coś więcej. To subkultura fanowska, to wyznawcy, jak o sobie mówią, devotees, oddani muzyce miłośnicy trójki z Basildon. I właśnie dzisiaj poznamy tak zwanych depeszy. Sprawdzimy, co są w stanie zrobić dla swego ukochanego zespołu. Dla mnie Depeche Mode to też coś więcej niż muzyka. To taki trochę styl życia, trochę inna wrażliwość muzyczna, a także potwierdzenie tezy, że Depeche Mode łączy ludzi. I tutaj taka prywata. Mojego partnera poznałam 6 lat temu na afterparty po warszawskim koncercie właśnie Depeche Mode, więc można powiedzieć, że Depeche Mode łączy ludzi. A teraz Never Let Me Down Again, utwór kończący z reguły wszystkie koncerty Depeche Mode, a dzisiaj rozpoczynający nasze spotkanie z tym zespołem.
Ściąga z popkultury w czwórce.
Dave Gahan to wyjątkowa postać, charyzmatyczny frontman, który pociąga ze sobą tłumy. Człowiek o niesamowitym głosie, mężczyzna, z którym chce być każda kobieta, a każdy facet chce nim się stać. Oczywiście, jeżeli chodzi o fanów Depeche Mode. Gahan wykreował swój własny styl ubierania się, wyglądania i scenicznego ruchu, który naśladują miliony fanów. A co trzeba, żeby być Depeszem, żeby wyglądać jak Dave Gahan?
Żeby rozmawiać o fenomenie Dave'a, trzeba by było poznać troszeczkę jego psychikę pod tym względem, że jest to urodzony showman, jest to prawdziwa gwiazda sceny. Nazywam się Robert Serafiniak, jestem szefem fanklubu Depeche Mode Fate, wieloletnim fanem tego zespołu. Jest to człowiek, który podczas każdego koncertu, każdej trasy dbał o wszelkie detale, które się podobały zarówno kobietom, jak i mężczyznom.
Przykładny fan Depeche Mode od zawsze to taki wałkowany jakby temat to była czarna ramoneska, czarne bądź białe bądź błękitne Levi'sy, czarne buty na jakiejś grubej podeszwie, a la Martens, a la wszelkie inne takie buciki, srebrny pasek bądź czarny pasek, czarny golf, koszula czarna, fryzura na tak zwane lotnisko, czyli albo krótka, albo dłuższa, ale bardzo fajnie wyprofilowana w stylu troszeczkę na Elvisa. Od 20 paru lat noszę fryzurę właśnie na Davida a la lata 8-4, 8-6, bransoletki, paski, ubrania, skóry, płaszcze, jak najbardziej rzeczywiście dorobiłem się tego sporo. Makijaż to jest też bardzo ciekawe, no bo Dave rzeczywiście do scenicznego wyglądu czasem jakieś kreski sobie pod oczy kładzie. Zdarza się, że fani tacy bardzo już ortodoksyjni, którzy chcą się upodobnić do niego, robią to samo. No i to się tak utarło, że tak na ogół wygląda taki rasowy depeszowiec. David jest pasjonatem tatuaży. No jest to taki trochę, można by powiedzieć, groch z kapustą u niego na tym ciele, ale są to bardzo ciekawe tatuaże i rzeczywiście fani doceniają fachowość, oryginalność tych tatuaży i zamawiają sobie identyczne. Takie konkursy na sobowtóra są, no i zdarza się, że niektórzy naprawdę bardzo fajnie wyglądają, prawie że podobnie jak właśnie kiedyś muzycy. Są ubrani, mają podobne fryzury, wygląd, takie rzeczy są na zlotach spotykane i jest to dla nas taka miła odskocznia od życia codziennego i tak to traktujemy. David jest na tyle zdolnym frontmanem, że potrafi się bardzo, ale to bardzo dobrze przygotować do koncertów. Długo przed trasą ćwiczy swoje gesty, różnego rodzaju zachowanie sceniczne. No i to się odzwierciedla tym, że fanom też to się podoba i są organizowane konkursy na ten Dave Dancing tak zwany. Są osoby, które naprawdę bardzo ciężko i mocno ćwiczą przed każdym zlotem, żeby się upodobnić co do tego tańca i wypaść jak najlepiej. No bo jest to jakby nie patrzeć coś niespotykanego, coś co w naszej subkulturze jest takim bardzo przyjemnym, fajnym, zabawnym momentem. To jest coś na wzór takiej jednej wielkiej czarnej rodziny, jak to też już nas określono, że na tych zlotach w zasadzie nie dochodzi do żadnych awantur, wszyscy się szanują, wszyscy się niemalże lubią. Jesteśmy dosyć mocno zorganizowani i potrafimy bardzo szybko zareagować na sprzedaż biletów, zorganizować przejazdy, nawet samolotem. Przemieszczamy się z miejsca na miejsce bardzo sprawnie, fani sobie nawzajem pomagają w załatwianiu biletów. Wszystko jest omawiane z fanklubami, które są w wielu polskich miastach. Także myślę, że można tak powiedzieć, że jesteśmy fanami tak najbardziej rozpoznawalnymi i dosyć dobrze zorganizowanymi.
Reach out and touch faith.
Jeśli kiedyś zawitacie na Depotekę, czyli na imprezę z muzyką Depeche Mode w roli głównej, na pewno od razu zauważycie samych Dave'ów Gahanów. Pamiętam taką scenę z jednej z imprez depeszowych, na której wyglądający jak Dave fan stwierdził, przeczesując włosy, to ja jestem Dave'em. Ale tak naprawdę Dave Gahan jest jeden i brzmi tak. W czwórce utwór Suffer Well.
Ściąga z popkultury w czwórce. Zaprasza Ewelina Grygiel.
Fani Depeche Mode to wyjątkowa grupa. Nie spotkałam tak oddanych fanów jak właśnie fani Depeche Mode. Praktycznie co miesiąc w każdym wielkim mieście w Polsce organizowane są zloty, tak zwane depoteki, czyli imprezy z muzyką Depeche Mode w roli głównej, a także fani skrzykują się, żeby na przykład nagrać teledysk. I dzisiaj w studiu moimi gośćmi są tacy właśnie oddani fani Depeche Mode, ShamRock, która stoi za realizacją fanowskiego klipu. Dodajmy, że klipu, który trafił w ręce samego Dave'a Gahana, a także Martini, organizator imprez depeszowych.
Witam.
Witam.
Powiedzcie, witam. <laughs> Powiedzcie, czy pamiętacie moment, w którym poczuliście, że muzyka Depeche Mode to jest to?
Myślę, że pamiętam, aczkolwiek ten moment był dosyć płynny, bo Depeszów znałam już od bardzo dawna, jeszcze w podstawówce. Moja koleżanka chyba była taką bardziej zagorzałą słuchaczką. Ja znałam hity, ale może się nimi tak bardzo nie interesowałam. Potem w liceum to gdzieś tam nawet przygasło, no i niestety jakby ja miałam takie możliwości mniejsze, jeżeli chodzi o uczestniczenie w koncertach, no bo mieszkałam w Suwałkach, więc to wymagało jakiegoś wyjazdu. I tak naprawdę dopiero na studiach już tak mocno poczułam ten klimat i tą muzykę i przypomniały mi się te stare hity, które znałam wcześniej i nabrały w ogóle innego znaczenia. Więc myślę, że to było jeszcze tak tuż przed Playing the Angel.
Czyli poprzednią płytą.
Jeżeli chodzi o już takie mocne zafascynowanie zespołem, tak, to właśnie wtedy.
Mhm. A jak u ciebie, Martini?
U mnie to było tak, że ja miałem kolegę, którego tata był marynarzem i w latach 80., kiedy to było, przywiózł 101.
Mhm.
A więc u mnie to się zaczęło, było wszystko połączone. Pierwszym utworem, który usłyszałem Depesza, to był Pimp, paradoksalnie, co nie jest bez znaczenia w naszej subkulturze.
Mhm.
A oprócz tego fascynacja muzyką koncertową, stąd zbieranie bootlegów, koncerty i jeżdżenie na koncerty, festiwale i tak dalej. No i w związku z tym to mnie wciągnęło, bo bardzo, bardzo lubiłem słuchać to na winylu, wszystko trzeszczało, skakało i to było coś cudownego. Pamiętam do tej pory to jako pewnego rodzaju takie objawienie.
Potem przyszedł singiel Personal Jesus, no i się zaczęło. No już potem to już lawina była. Także jestem takim wczesnym enjoyem.
<laughs> Wczesny enjoy, okej. A powiedzcie, co to znaczy dla was być depeszem? Czy to jest styl życia? Nie wiem, coś więcej?
Ja staram się jeszcze z tego wyciągnąć coś więcej. Staram się oprócz tego słuchania muzyki i uczestniczenia na koncertach coś z tym jeszcze zrobić fajnego. Właśnie jakby efektem tego są teledyski, czy też akcje koncertowe na poprzedniej trasie. Więc no, to też jest takie falowe troszeczkę, tak? No bo w momencie, gdy się coś dzieje, gdy coś przygotowujemy, to jest to jeszcze bardziej intensywne, wiadomo, tak? Gdy jest cisza, no to gdzieś tam sobie po cichu może coś planuję, oprócz słuchania muzyki, no to wiadomo, tak? To o tym nie trzeba mówić. Więc, no i imprezy depeszowe, które są też dużą częścią życia.
Mhm.
Kiedyś może bardziej troszkę intensywnie, teraz może trochę mniej, ale jednak przez to no, mnóstwo znajomych, mnóstwo osób poznałam i znajomości są do teraz, więc
No tak, czyli to jest taki cały świat.
no można powiedzieć, tak? Oprócz tego trzeba mieć jakieś swoje życie, żeby nie zwariować. Ale gdzieś tam no, znajomi kojarzą mnie na pewno jako fankę depeszów i jak słuchają depeszów, czy gdzieś się pojawiają jakieś informacje, to zaraz, zaraz im się kojarzy to ze mną, więc tak to wygląda.
Mhm. A czy obrażacie się, jak na was ludzie mówią sekta?
Sekta, no to trzeba było być naprawdę bardzo przegiąć, żeby zostać takie określenie.
Aczkolwiek muszę powiedzieć, że ja w pewnym momencie sama, biorąc mocno udział w pewnej imprezie w Poznaniu na zlocie, nie pamiętam już, który to był rok, występowałam tam jako takie czerwone ptaszysko <laughs> chodzące po scenie.
Mam to nagrane.
I tak, i jakoś wtedy mnie tak to, na mnie to wszystko spłynęło, tak patrzyłam na bok, z boku, na siebie oczywiście też, na tą całą imprezę, na tych wszystkich ludzi, pomyślałam sobie, Boże, jak ja bym tam trafiła tak przypadkiem, to bym się chyba wystraszyła jednak.
Tak, bo to czasem można. Do rozmowy, słuchajcie, o Depeche Mode wrócimy za chwilę, a w dzisiejszej audycji gramy nie tylko Depeche Mode, ale także utwory około depeszowe. Muzykę, która między innymi powstała w tym samym czasie.
To jest Ściąga z popkultury w czwórce.
W studiu są fani Depeche Mode, ShamRock i Martini, ludzie stojący za klipem, ale także za imprezami depeszowymi. No właśnie, rozmawialiśmy o tym, że można nazwać fanów Depeszy subkulturą, a jak wyglądają takie spotkania, takie, jak niektórzy mówią, czarne celebracje?
<laughs> Black Celebration. A to tak naprawdę to wygląda bardzo często paradoksalnie, gdyby odrzucić całą tą otoczkę, jak normalne spotkanie towarzyskie grupy ludzi słuchających, mających wspólne zainteresowania, bawiących się przy wspólnej muzyce. No i to tyle tak naprawdę. To tak w dużym uproszczeniu. Natomiast oczywiście są te niuanse, które sprawiają, że prawda, to czyni różnicę.
No właśnie, tutaj ShamRock się uśmiechnęła, jak powiedziałeś o tych zwykłych spotkaniach. No jak to? I co tam takiego jest, że rzeczywiście ludzie mogą pomyśleć, ojejku, gdzie jestem?
No myślę, że pierwsze, co przychodzi na myśl, pewnie tobie, Marcin, też, to jest Pimp, który jest grany o północy i przy którego muzyce właśnie ludzie na imprezie zbierają się w taki duży okrąg.
Mhm.
Część z nich w ogóle kładzie się na ziemi w środku i są wykonywane takie rzeczywiście, można powiedzieć, alamszalne gesty. Więc to jest taki moment może, który wyróżnia jednak te imprezy od wszystkich innych. Oprócz tego to myślę też styl ubierania się jednak osób, które tam przychodzą, bo kiedyś, gdy zaczęłam przychodzić na te imprezy jeszcze w Punkcie w Warszawie, to no zdecydowanie moją uwagę zwrócił ubiór panów szczególnie i kopii Dave'a Gahana. Ja to traktowałam zawsze bardzo pozytywnie i z uśmiechem i byłam pełna podziwu ku temu, jak oni wyglądają. Więc to na pewno też wyróżnia te imprezy i nie można powiedzieć, że jak się trafi na imprezę depeszową, to jest się tak jakby było się na innej jakiejś imprezie może czy z muzyką lat 80., bo jednak to od razu widać, tak?
Mhm. Mhm.
Znaczy nie można tego pomylić kompletnie, oczywiście, dlatego mówię, że te niuanse czynią różnicę, bo wiadomo, że przede wszystkim najważniejsza jest stylizacja i no raczej niemile, czy też niezbyt ochoczo jest witana osoba, która przyjdzie w hawajskiej koszulce, mimo że sam zespół próbował parę razy zmienić ten imidż, co mu się na szczęście nie udało. Ale oprócz tego to są właśnie charakterystyczny taniec, szczególnie panów, ale panie również. To są właśnie fryzury charakterystyczne, to są też stylizacje, tak jak powiedziałem, na konkretny okres, wycinek z historii tego zespołu.
Mhm.
No to jest też muzyka, to jest tak, że na tych imprezach nie poleci tak zwana techniawa, czy też jakieś nawet remiksy Depecha, ale które są bardzo mocno przetworzone. Tutaj a to jest dosyć paradoksalnie bardzo ortodoksyjne, bo grane są przede wszystkim płyty, wersje studyjne, wersje singlowe i bardzo dużo koncertowych utworów. To bardzo często bardziej przypomina koncert niż spotkanie w klubie, ale i dlatego bardzo często z mojego doświadczenia jako organizatora i współorganizatora imprez bardzo ważne jest nie nagłośnienie klubowe, a sceniczne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo oddaje atmosferę tego, co się dzieje na stadionie, czy też w hali w czasie trasy koncertowej.
No i tak, i trzeba powiedzieć, że pod koniec zawsze utworów wszyscy klaszczą, tak jakbyśmy byli na koncercie.
Tak, klaszczą, machają, no naprawdę, no do tego dochodzą jeszcze wizualizacje, które są akurat moją tutaj domeną, no to to wszystko dopełnia całego tego misterium i tak naprawdę w tym momencie, no ja mam w tej chwili, jak to opowiadam, mam ciary, ja mam tutaj gęsią skórkę, ale ja wiem, że no,
Mhm.
Ja też.
wiem, że to wszystko razem sprawia, że ojejku, człowiek po prostu nie jest w stanie wyjść. Czasami wiele razy już widziałem sceny, kiedy ludzie wracali ze schodów, bo leciał ten konkretny utwór i nie dało się wyjść po prostu.
To działa jak...
I nie dało się wyjść.
A taksówka czekała i licznik.